Nie sam! Razem możemy zapalić światło na ziemi i razem możemy tak jasnym rojem gwiazd rozświetlić świat. Razem możemy cierpiącym w gąszczu nocy dziś w źrenice włożyć błysk radości krzyk. Uspokój tego, co w nocy tworzy się. Daj chwil tyle, ile możesz dać. Bądź jak sekundnik, co sekundę da.
Akcja.
Ale tak nie umiem śpiewać. Nie jesteś sam, nie jesteś Kinga Matejek. Nie umiem śpiewać, ale było okej. Fajna zabawa i to robimy w słusznym celu. Zobaczyć kogoś uśmiech to jest bezcenne.
A czy przy okazji można się dobrze bawić? Bo wy chyba udowadniacie, że tak.
No jasne, wszyscy tutaj się pewnie super bawią, jak widać.
Krzysztof Szemra i jestem ze szkoły z Darłówka. Cała klasa będzie śpiewać cały tekst.
Fajna inicjatywa, taki teledysk?
Tak, bardzo fajny. Przyda się to, bo praktycznie wolontariat jest mało powszechny, ludzie się bardzo mało zgłaszają do niego, a dzięki temu teledyskowi ludzie go spostrzegą, zobaczą go, że warto pomagać.
Magdalena Burduk.
Jedna ze sprawczyń tego wszystkiego, co dzieje się dzisiaj w Darłowie. To też chyba sposób na to, żeby pokazać, że to jest takie miasteczko z niesamowitą energią.
No oczywiście, że tak, bo potencjał to w nas, w ludziach. Tu działają świetnie młodzi ludzie, chcą się bawić, chcą coś robić sami z siebie, także należy to wykorzystać i pokazać. Być może jakaś fajna, pozytywna energia, która panuje w Darłowie, być może to, że chcemy coś zrobić, chcemy coś zrobić dla siebie, sami sobie tworzymy te możliwości.
Kartka w ręku, czy tam są rozpisane role poszczególnych grup, klas?
Cały utwór podzielony na kilka grup. Do każdej grupy potrzebujemy konkretnej ilości osób, w taki sposób, żeby każda szkoła, każdy klub wolontariusza mógł się pokazać.
Marcin Golik. Koncepcja jest właśnie taka, żeby zaciągnąć jak największą ilość osób. Każdy ma tutaj swój ułamek sekundy tak naprawdę. To jest troszkę taki niekonwencjonalny, bo będzie w takiej technice nie do końca poklatkowej, ale jakby przez tą ilość osób to się wszystko będzie przewijało bardzo szybko.
Co się dzieje teraz tutaj? Bo jesteśmy w takim małym pomieszczeniu, które zostało zamienione na studio. Pojawiają się kolejne dzieci, wychodzą, wchodzą.
Jest to główna część teledysku. Wpuszczamy pojedyncze osoby, każda osoba śpiewa wybrany fragment, a następnie w montażu to wszystko jakby zostanie do całości zbite.
Przyjemnie się pracuje, kiedy pracuje się w ramach takiego szczytnego celu.
To jest podwójna przyjemność, dlatego, bo nigdy wcześniej czegoś takiego jakby nie robiono, przynajmniej pod kątem reklamy wolontariatu, a po drugie No jest to też przyjemność dla mnie, nie ukrywam. Bardziej zabawa niż praca tak naprawdę.
Kasia, Liceum Ogólnokształcące w Darłowie. Już śpiewałam refren. No dobrze, to mogę zaśpiewać. Nie jesteś sam, nie jesteś sam, nie jesteś sam, nie, nie jesteś sam.
Aleksandra. Jeszcze nie śpiewałam.
Jest stres?
No jest, strasznie się stresuję, nie wiem, jak to wyjdzie po prostu.
Takiego teledysku jeszcze nikt nie nakręcił.
Chcemy pokazać innym, że warto pomagać. Wystarczą tylko chęci.
Dorota Kuriata, Darłowskie Centrum Wolontariatu. Jest to chyba największe nasze wydarzenie, oprócz oczywiście Darłowskiej Lapani Świętego Mikołaja. Tą akcję już nazwałyśmy Projekt Sami. Sami z uwagi na to, że sami wolontariusze śpiewają, piosenka zespołu Sami, sami wszystko robimy, no i myślę, że sami wyprodukujemy też teledysk. Teledysk do piosenki pod tytułem Wolontariusz. Zespół bardzo przyjaźnie do nas podszedł, powiedział, że jak najbardziej. Pokażemy, co można tak naprawdę dać innym i ile nas jest, i ile wolontariuszy działa w Darłowie i w okolicach, bo tak naprawdę już prawie w całym powiecie sławieńskim jest wolontariat.
Ten teledysk pokazuje, że wolontariat to tak naprawdę wielka radość.
Tak, bo naszym założeniem jest, że bycie wolontariuszem to tak naprawdę realizacja swoich pasji, marzeń, a jednocześnie przy tym dawanie siebie innym i to ma sprawiać właśnie radość. A tutaj właśnie chcę pokazać, że tak naprawdę pół tysiąca młodych ludzi pokazują, że ważne jest to, że stoi koło nas ktoś drugi, że warto wyciągnąć dłoń, pomóc.
Razem możemy zapalić światło na ziemi i razem możemy tak jasnym rojem gwiazd rozświetlić świat. Razem możemy cierpiącym w gąszczu nocy dziś w źrenice włożyć błysk radości krzyk. Uspokój tego, co w nocy tworzy się. Daj chwil tyle, ile możesz dać. Bądź jak sekundnik, co sekundę dał, ocalił świat. Nie jesteś sam, nie jesteś sam. Potrafi serce w sercu bić. Nie jesteś sam, nie jesteś sam. Gdy możesz pomóc innym żyć. Nie jesteś sam, nie jesteś sam. Potrafi serce w sercu.